Dzień dobry Państwu, witam w kolejnym evencie i mamy tu w inboxie bardzo dużo ciekawych rzeczy, zobaczymy, co jest. Oczywiście pięćdziesiąt My Club Coinsów, teraz wiemy, że, e, że dostajemy codziennie przez jakiś czas. E, no i mamy, mamy co? Tego gościa z legendą, tak? Dzisiaj zapraszam na sesję live o dziewiętnastej, tak jak e, przyzwyczajcie się do tej godziny. Czwartek, dziewiętnasta, P S stream na YouTubie, e, sobota FIFA na Twitchu i N B A w poniedziałek na Twitchu. Zapamiętajcie sobie te godziny. E, wieczorem, e, dwa razy dziewiętnasta i FIFA tylko o siedemnastej będzie w sobotę, e, bo raczej one zostaną już na stałe, z tego co mi wygląda, także, także zapraszam. E, no i, i dzisiaj sobie na pewno tego skaucika z legendą otworzymy na streamie, a teraz zobaczmy, co to w ogóle, co tu się dzieje. Za to, za to Special Agenta możemy, albo nie, Special Agenta też na streama zostawię, otwarcie dzisiaj będzie na streamie. Em, co my tu mamy? Worldwide Club. Co, co, co jest to? A to, to nie wiem czasem, czy to... Nie, to jest chyba jakiś nowy, to nie jest chyba z poniedziałku, ale znowu mamy za końcy zwykłych zawodników. Em, mimo że paru tutaj darzę sympatią, to raczej, em, nie, nie polecam wam z-, wydawać końcy na, na to. W sensie tych gości, bo prędzej czy później wyciągniecie z boksów, to nie jest jakieś trudne. Więc raczej jak już końcy, to na legendy, na future'y, tak jak mamy tutaj. Zacznijmy sobie od samego spodu. Davidson, dwadzieścia osiem leveli do góry i to już powoduje, że, em, dla mnie koleś maksymalnie może pójść na cztery gwiazdki. Jest powiedzmy w miarę szybki, ale ma balans bardzo słaby. To chyba będzie słaby zawodnik. Wiecie co, tak patrzę po jego statystykach. Mm, raczej bym się nim nie przejmował. Bramkarz Mvogo, też na cztery gwiazdki, trzydzieści leveli do góry. No i tutaj już trzeba sprawdzić, ma, ma dobry refleks, czyli pewnie... A nie, jest wysoki, ma dobry refleks. To może być fajne, to może być dobre. Na czterech gwiazdkach, jak traficie, to można przetestować. Grealish, trzydzieści jeden leveli. Speed może być... Aha, on jest Creative Playmaker, tak? No na skrzydle na pewno bym nim nie grał. Ale słabe uderzenie w ogóle ma. To co on to? Może byśmy go, jakbyśmy go da na, dali na A M F A? Double touch, skille do podań. Całkiem ciekawe. E, zagrania zewnętrzną częścią stopy. No dobrze. I na low pass ma Inspire, to też jest fajne. No, to jak go traficie, to przetestujcie go na A M F-ie. Wydaje mi się, że to jest jedyna pozycja, na której, na której on by się nadawał. Pasalić. cztery na cztery słabsza noga, to już się rzuca w oczy. C M F, więc to jest całkiem dobra cecha, że on ma, ma słabszą nogę bardzo dobrą. Do podań skille, właściwie prawie wszystkie są do podań. Em, wyrównane statystyki. To może być ciekawy koleś. To może być naprawdę ciekawy koleś i No C M F, po prostu C M F. I naprawdę może być dobry. Ja bym, ja nawet bym go z chęcią przygarnął. No, na, na cztery gwiazdki super, a może na pięć chyba będzie trochę za słaby, bo, bo jeśli chodzi o takich zawodników, to, to ja już wiecie, to ja wolę tam dać Beckhama albo, albo jakiegoś innego e, gościa, a no, to, to jest ciekawy zawodnik. Dante, on będzie wolny. No właśnie, i to jest, to jest jego problem zawsze. On jest fajny, bo jest wysoki, e, jest gruby, ciężko go przepchać, bardzo dobry odbiór piłki, ale jest bardzo mułowaty i, i, i no trudno będzie sobie z tym jakoś radzić w obronie. Chilwell, on za to powinien mieć trochę speeda. No właśnie, ma speeda prawie po dziewięćdziesiąt, na pewno ma też podania, pinpoint crossing, one touch pass, first time shot, interception, bardzo ciekawe skille, szczególnie pinpoint crossing. Jak, jak wiecie, że macie gościa z takim skillem na, na skrzydle, wrzucajcie nim piłki, jak tylko gracie, jak on się podłączy do ataku, wrzucajcie na główkę w ciemno, świetne dośrodkowania idą, z L jeden, L jeden plus kółko najlepiej. Um, trochę nie najlepsze statystyki defensywne, ale, ale też no pod osiemdziesiąt może być, może być. E, osiemdziesiąt sześć to może być dobry zawodnik, to może być naprawdę niezły koleś na lewą obronę. A boczni obrońcy zazwyczaj na początku trudno ich wyhaczyć, więc to może być ciekawy traf. Berardi, on ma tylko osiemdziesiąt jeden balansu na skrzydle, mało i osiemdziesiąt pięć speeda. E, nie jestem fanem tego zawodnika, więc ja wam go nie polecę, jak ktoś nim grał, ale nie mówię, to, to ja jak go miałem, to zawsze jakoś za, za sztywno. Bellerin, no przeszybki na sto procent. E, bardzo dobry prawy obrońca to będzie, on zawsze był dobry, jako złota piłka dawał radę, więc tu jak najbardziej mogę polecić. E, będzie, będzie dobry. James Rodriguez, no to jest ciekawe, to jest właśnie ciekawe, co ten pan zaprezentuje. Świetne podania, świetna kontrola piłki, bardzo dobre uderzenia, naprawdę bardzo dobre. Skille, one touch pass, through passing, weighted pass, wszystko co trzeba. Szkoda, że nie ma, oprócz, oprócz chip shot control to nie ma nic do strzałów. I to jest, i pinpoint crossing nawet ma, no to low lofted pass, on ma wszystko, on ma takie podania. O panie, no to może być ciekawy traf. O, to będzie taki De Bruyne trochę, wiecie? To będzie taki trochę De Bruyne, więc jak lubicie grać De Bruyne, to on też powinien wam przypasować. No i mamy dwóch dzików na samym końcu, no to to są, to są gwiazdy, to, to jest masakra. Son jest rewelacyjny, jest szybki, wysoki, trudno gościa przestawić, mimo że ma tylko sześćdziesiąt osiem physical contact, to naprawdę daje radę. I bardzo dobre wykończenie, wszystkie możliwe skille, rewelacyjny, cztery na cztery słabsza noga, na C F-a go wsadzić i, i albo na skrzydło, gdzie chcecie. Na, na, ja nim na C F-ie zazwyczaj grałem i rewelacja. Neymar to z kolei trochę inny typ zawodnika, przezwinny, wiecie co można nim robić, jeśli chodzi o sztuczki, niesamowity. E, uczy, bardzo szybko porusza się z piłką, ma to samo co Mbappe, że biegniecie nim sprintem z piłką i on czasami szybciej z piłką biegnie niż bez, to jest swoją drogą chore moim zdaniem w tej grze, ale tak jest.
No i no tutaj skille do, do mijania, dipping shot, czyli long range drive. Neymarem walcie z daleka z technicznego strzału. On ma to samo co Beckham. Jak tylko jesteście na skraju pola karnego na dwudziestym piątym metrze odchyleni na trzy czwarte paska z technicznego i macie praktycznie zawsze bramkę. To, to, to wam gwarantuję. Także, także z tego bardzo często korzystam i no Neymara często, a otwórzmy jedną paczkę tak w ramach, nie, nie będę ich otwierał dzisiaj na streamie, więc tutaj na, z racji, że na odcinku to otworzę jedną, a może akurat Son wpadnie, to bym się bardzo ucieszył w sumie z tego, ale pewnie dostanę, nie, nie jest to jakaś rewelacyjna drużyna tygodnia, dlatego mówię, pozwolę sobie jedną tu, o, Son? Please? <laughs> Albo Chilwell. Son. W co jeszcze umiecie otwierać? Łatwe. A to jest łatwe, no po prostu to jest łatwe. Chcecie trafić Sona, otwieracie, trafiacie Sona. E, no, to ja więcej już nie, nie, nie potrzebuję. <laughs> Ja już się naotwierałem na dzisiaj. E, no, także dzisiaj na sesji live sobie go potestujemy. No i oczywiście jeszcze... Aha, no i przejdźmy do tego scouta, e, bo bierzcie pod uwagę, dla, tutaj dla nowych szczególnie porada, bo, bo wiem, że no zawsze część ludzi nowa jest na P S-ie, także jak tu oglądacie, e, jak macie takiego zawodnika właśnie z agent, agent z legendami, z racji, że to jest scout, to oni dają nam możliwość poskładania sobie kogoś. Na przykład tu mam specific players, dołóżmy sobie drugą opcję right foot. To spowoduje, że nie mogę nikogo trafić. Dlaczego? Bo dałem czterogwiazdkowego agenta. Nie ma tu złotych piłek, są same czarne. Więc weźmy sobie na przykład symulację, czyli kwadrat. Weźmy pięciogwiazdkowego scouta. Yy, właśnie możecie sobie w ten sposób poszukać, których scoutów byście potrzebowali. No i nie wiem, dajmy na przykład player skills. Um, chcę, żeby on umiał sombrero, czyli powiedzmy tam jakiś Romario, Ronaldinho się powinien do tego załapać. No i dostajemy listę zawodników, e, których możemy trafić, czyli innych nie trafimy, trafimy tylko kogoś z tej listy. No i w sumie no i, i najlepiej by było to zrobić tak, na przykład, żeby, nie wiem, to dołożyć i jeśli chodzi o Romario, to na przykład jeszcze C F A, tak? Jak, jak, jakbym wrzucił C F A, z tego co widzę, to wtedy bym miał gwarantowanego Romario, ale sprawdźmy to. Także, także jeżeli nie chcecie iść na szczęście, a ja pójdę, bo, bo w sumie czemu, chociaż może bym tego Romario wyhaczył, nie wiem ile ja mam kasy, chyba nie będzie mnie stać, nie no nie, nie stać mnie na pewno. Em, to jeżeli chcecie konkretną legendę, poskładajcie sobie, to jest dobra okazja na to, a ja pójdę tam, pewnie mi się trafi jakiś Van der Vaart albo coś. Em, zobaczę jeszcze, czy jakiegoś koopa nie dali czasem. Coś tu, coś tu się dzieje ciekawego.
Co? A, <laughs> dostałem dwie czerwone kartki w meczu, ale to było dobre spotkanie, tak, tak było, tak było, tutaj nie, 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 nie zmyślam, że tak powiem, eee, bo będę musiał przemodelować, bo tutaj mi... Ale to i tak zagramy pięciogwiazdkowym dzisiaj na... E, czekajcie, na streamie. Bo grałem z gościem i zaczął grać na czas H M jeden, jak e, zaczął wygrywać. I w momencie, gdy, gdy mnie rozklepał i zaczął wodzić sam na sam Mbappé, e, wcześniej dostałem już czerwoną kartkę, ale to była jakaś głupia czerwona, ale drugą czerwoną dostałem za to właśnie, że poszła kosa. Nie, bo mówię nie, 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 nie będę się bawił z dziadem. Grasz ze mną na czas, dziadu, dostaniesz kosę. Dostał kosę i w dziewiątkę gościa porobiłem, w dziewięćdziesiątej trzeciej minucie wyszedłem, e, nie, było, przepraszam, jeden jeden, w dziewięćdziesiątej trzeciej minucie, e, albo nie, on w ogóle chyba prowadził jedną bramką i skończyło się jedną bramką na końcu dla mnie i Musa w dziewięćdziesiątej trzeciej właśnie mu strzelił, także, także karma wraca. Łobuzy jedne, będziecie ze mną, ale to było z tych spotkań, które no trudno było wygrać, że tak powiem. E, więc mówię, no mi się zdarzają i, i naprawdę tam sobie włosy z głowy rwałem przy tym. Zdarzały mi się takie spotkania, no ale widzicie, no udało się z nich jakiś wybrnąć i tym oto sposobem, jak sobie spojrzymy na mój rekord, bo ja sobie czasami, ja sobie sprawdzam na odcinkach przy was to, bo ja normalnie, o, o, tutaj, hack deleted team, o, widzicie? To jest to, ktoś poruszył temat na, u mnie na grupie, w ogóle zapraszam standardowo na grupę na Facebooku, będzie link w komentarzu, go wrzucę, tak sobie myślę. Bot wrzucił odcinek pod tytułem Sir, Sir Emre to luck cheater, w sensie, po pierwsze, serio bot? Ty o tym mówisz? W sensie, naprawdę? Ja go nie oglądam, ale wszyscy mówią o tym, że bot jest po prostu luck cheaterem, znaczy inaczej, nie że luck cheaterem, ale że to jest, że on o tym mówi, w sensie to jest koleś, z którym jak ktoś e, wygra, on go dodaje do czarnej listy. Za każdym razem w dwudziestce robił dokładnie to samo. Okej, jest to jakiś sposób na trafianie ludzi, którzy są zawsze słabsi od was. Nie wiem, czy to jest metoda na w ogóle na życie jakiekolwiek, ale jeśli chodzi o grę, no jak tak robi, to okej. Ale zrobił odcinek o tym, że Sir Emre jest luck cheaterem. Z kolei mój brat coś pisał o tym właśnie, że, em, że poszła informacja, że mu zhakowali konto i zaczęli na nim grać i cheatować. Czajcie to? Są ponoć takie sytuacje, że ludzie się włamują wam na konto po to, żeby wam wyniki nabijać. Nie wiem po co, nie wiem po co, ale macie tutaj dowód chyba na to, bo Sir Emre zmienił sobie nazwę od razu, Hacked Deleted Team, ale cholera ich wie, nie, nie wiem, w, w ogóle dla mnie zawsze, dla, dla mnie zawsze ci, którzy, którzy gdzieś tam są, w sensie oni dużo grają, tak, no i... i I, bo nie wiem, nie, nie wypowiadam się, nie wiem, bota nie oglądam, Pata Negra też jest zawsze wysoko, swoje potrafią panowie na pewno. W tym roku się nie wypowiadam, bo mi też zarzuca e, jeden taki ziomek notorycznie <laughs> w komentarzu, że jestem cheaterem, a wiecie, gram przy, przy was głównie na sesjach live, widzicie jaki mam bilans. E, i jest to absolutnie uczciwe wygrany, jeszcze ani razu mnie nie rozłączyło z meczu, ani na korzyść przeciwnika. Nie, przepraszam, no były takie sytuacje, gdzie ktoś wyłączył konsolę, tak?
zrage quitował, to się zdarzało, ale tak, żeby gra nas wywaliła, ani razu mi się jeszcze nie zdarzyło do tej pory, więc wygląda to całkiem nieźle. No i mamy piętnaście wygranych pod rząd. No i dzisiaj postaramy się to podszlifować trochę. Tyle. Trzymajcie się. Hej.
You serious?